Boże, moje dłonie są takie wielkie, że nie mogę ich nawet w kadrze zmieścić. W opisie będą namiary na ten piękny Sims 2 kolor lakier do paznokci, żebyście mogli się odstawić na bykon, jak przyjdziecie do nas na stoisko simowe. Głupie pomysły zazwyczaj robią fajne filmy, więc głupi pomysł na dzisiaj to jest zgadywanie polskich tłumaczeń miastowych w The Sims 2. W tych miastach, w których ja nie kojarzę polskich nazwisk tych miastowych, więc patron Banianiarz skonstruował dla mnie taki oto dokument na Discordzie. Discord się idealnie nadaje do takich rzeczy, bo wystarczy tłumaczenie schować pod spoilerem i można dopiero nagrywając film zobaczyć, jak te nazwiska faktycznie wyglądają. No niestety to nie jest coś, co ja mogę sama <laughs> zrobić, bo nie mogę widzieć tych nazwisk, więc jeśli ktoś z was, jeśli wam się spodoba ten film, będziecie chcieli więcej i ktoś z was będzie miał czas i ochotę sporządzić dla mnie taki dokument z na przykład Werony, bo tam jakoś bardzo nie kojarzę raczej polskich nazwisk tych miastowych, albo z Zatoki Pokrzyku, bo tam to już w ogóle nie znam, to będzie mi bardzo miło i będzie można wykonać kolejny taki film. Ale zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Dzisiaj zajmujemy się Doliną Niezbędną, czyli otoczeniem, w którym nie grałam w ogóle. Ja go używam tak, jak chcę szybko załadować stwórz Sima, żeby coś sprawdzić, to wchodzę do doliny wtedy. Albo na szybko coś nagrać, tylko pokazać jakąś prostą rzecz. Bo ono się najszybciej załaduje, bo tam nie ma żadnego postępu. Znaczy ja mam teoretycznie Dolinę Niezbędną połączoną z Weroną, bo coś tam kombinowałam, czy jakieś shipy może będzie można fajne zrobić i coś pograć, ale niestety okazało się, że niekoniecznie, więc tak se siedzi ta dolina u mnie połączona z Weroną. Może ją wyresetuję. Powiększyłam font na Discordzie, żeby było trochę lepiej widać na tym nagraniu i lecimy. No to na początek nazwisko Connor Bartlett. Ja bym bardzo chciała, żeby to był jakiś Konrad, ale obawiam się, że to będzie albo Krzysztof, albo w ogóle jakieś imię zupełnie nie na tę literę, w sensie nawet nie czytane przez tę literę, że nie będzie ani na C, ani na K. Bo Connor Ware w Zatoce Pokrzyku został przetłumaczony... Jakie on ma imię? Już nie pamiętam. Pamiętam, że Tama Bubr Chomik, tak? <laughs> To pamiętam, ale nie pamiętam za nic, jakie on imię dostał, ale jakieś z dupy. Jakieś totalnie w ogóle zupełnie na inną literę. A nie, Cezary. Cezary Chomik on się nazywa, nie? Dobra, to będzie Cezary. To będzie Cezary. Ale tu widzę, że to jest strasznie krótkie. To nie wiem, jakiś Cezary Bąk. <laughs> Albo coś takiego. Co? Prot Korek? Ja wiem, że istnieje klucz bazylii i tak dalej, ale Prot Korek? Bez kitu Prot Korek on się nazywa. <laughs> O co tu chodzi? Dlaczego on ma na imię Prot? Dobrze zaczynamy, dobrze zaczynamy. Już prawie płaczę ze śmiechu. <laughs> Dobrze, Wyatt Bear. Ja stawiam, że to będzie Waldemar. Waldemar Misiek. Walery Niedźwiedź. <laughs> Waldemar Misiek, Walery Niedźwiedź. Wystarczająco blisko, okej? Amy Bendett, to ja strzelam, że będzie Amelia Nietoperz. Nietoperz dlatego, że Marissa Bendett też została przetłumaczona na nietoperz. Z jakiegoś powodu Bendett jest skojarzone z bat. No jest, powiedzmy, że jakoś tam podobne, tylko że w tym nazwisku nie ma A litery, ale dobrze. Mnie się bardziej to jeśli już kojarzy z jakimś bandytą albo coś takiego, nie? Tak brzmieniowo to słowo. Ale no niech będzie. I Amy pewnie na Amelia, więc ja strzelam, że Amelia Nietoperz. Aneta Bandzior! Kurde, jednak z bandytą! <laughs> Dlaczego Amy to Aneta? No, już niech będzie, co za różnica. Gwen Bradshaw. Gwen pewnie została przetłumaczona na jakąś Grażynę, ale to jest tutaj krótkie. To jedyna odpowiedź, jaką mam w tej grze, to jest to, czy coś jest długie, czy krótkie, bo widzę w rozmiarze spoilera to po prostu. Ale jak widać, dużo mi to nie daje. Albo nazwisko jest super krótkie i jest to rzeczywiście Grażyna, albo to tak wygląda, jakby miało być maksymalnie, nie wiem, 12 liter we wszystkim, nie? A jeszcze spacja, więc musiało być tak najlepiej po 5 w każdym. Jakie jest imię na G, które jest takie w miarę krótkie? Chyba nie wymyślę. Ja bym stawiała na Grażynę jednak. Dobra, ja strzelam, że to będzie jakaś Grażyna Brzeg albo coś w tym stylu. Grażyna Piła! Aha, dobra, bo szo, so, piła. Dobra, kumam, kumam. Brada w ogóle wyrzucamy. Ja myślałam, że bardziej się to skojarzy ze słowem shore może? I dlatego właśnie brzeg mi przyszedł do głowy, ale na 4 litery nazwisko. To ja jestem w stanie wyliczyć mniej więcej, ile liter w tym jest. Sadie Brunig. Brunig jest tłumaczony na lotnik przeważnie, bo jest Marsha Brunig, jest Toby Brunig i oni chyba oboje mają to nazwisko. Sadie, fajne imię. Jak ja bym przetłumaczyła to imię, gdybym była tłumaczem The Sims 2? Sabina albo Sandra? Poszłabym w Sandrę chyba. Sandra jest taka najbardziej podobna. Więc Sandra Lotnik. Nawet wygląda, jakby miało się zmieścić. Sabina Pączek! Kurde! <laughs> Dlaczego Pączek nagle? Nie! Jednak Sabina. Trzeba było zostać w tej Sabinie. Kurde. Pierwsza myśl. Pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo do śmietnika. Znam je z przedszkola, tak? Carol Chung. To jest baba. Ale może być różnie, jak wiemy. Bo to jest... To imię, bo kojarzy się bardzo z Cyryl. No nie, więc ja bym się nie zdziwiła, gdyby zmienili płeć akurat tej miastowej i nazwali ją Cyryl, jak Sergiusz Desperat. A Chung...
Co ja bym dała tutaj? Może jakiś brzdęk albo coś takiego, bo mi się to kojarzy, to jakby brzmienie tego nazwiska kojarzy mi się z takim dźwiękiem brzdękania, więc to w tłumaczeniu to powinna być Karolina, bo to jest inny wariant zapisu imienia Carol przez O, no nie? Tylko po prostu pisze się przez Y czasami. Ale się nie zdziwię, jeśli to jest Cyryl Brzdęk, także daję sobie taką <laughs> rezerwę tutaj, że to może tak być. Po długości widzę, że to nie jest Karolina, bo imię Karolina tutaj by się praktycznie, no prawie całe by to zajęło, nie? Więc jeśli optymistycznie stwierdzamy, że nie została zmieniona płeć tej miastowej, to jakie inne imię może mieć oprócz Karoliny? Jakaś Celina? Celina Brzdęk? Karolina Oko! Dlaczego Chang to oko? Może w jakimś języku Chang po prostu znaczy oko? Ale Karolina rzeczywiście. Ja przez długi czas nie byłam świadoma, że to się w ogóle czyta tak to imię, no nie? Więc tutaj jestem pod wrażeniem, że ta Karolina jednak weszła. Sophie Dallas. Nie wiem, jak mogłoby być przetłumaczone Dallas. Na pewno jest to jakaś Zofia albo Zosia. Jak Dallas mogłoby być przetłumaczone? Miasto w Teksasie. Chyba że może na wygląd tego słowa bardziej, może jakiś działacz <laughs> albo coś takiego. Nie ma chyba takiego nazwiska w dwójce jak działacz. Tak patrzę, ile miejsca zajmie Zosia. No dosyć długie to nazwisko będzie. Takie może dobre 7 liter. Działacz ma 7 liter. Dobra, idziemy w Zosię Działacz. Nie ma co się... <laughs> Roberta wypadł! Dlaczego nie Zosia? Dobra, to mnie zniszczyło. Patrick Das. A bo oni są w ogóle alfabetycznie, wspaniale. No na pewno to będzie Patryk, no bo chociaż jak z Zosi zrobili Robertę, to ja już nie mam nadziei. Das. Dirty Das. Kurde, a jak on ma nazwisko Niemiec albo coś takiego? O, ale to się nie zmieści, jeśli już to Prus. Patryk Prus. <laughs> Albo Niemczyk ewentualnie, ale chyba takich krajowych nazwisk nie ma, żeby nie nadawać tego takiego kulturowego jakby aspektu czy coś. Chyba się nie zdarzyło takie nazwisko. Może nazwisko nie jest przetłumaczone, bo to jest takie nazwisko, które no takie krótkie, proste, po naszemu się mówi das po prostu, więc chyba że może Dach? Może Patryk Dach, żeby takie podobne było? Patryk Wódz! Dlaczego?
Mój wielki wodzu!
Komei Dennis. Komei to jest w ogóle japońskie imię. Komei Tellerman ma to imię, czyli Kazimierz Siodełko, więc tutaj pewnie... Nie, to nie będzie Kazimierz, chyba że nazwisko ma super krótkie. Ale tak, Komei to jest japońskie imię. Prawdopodobnie ktoś po prostu japońskiego pochodzenia, Japończyk, pracował nad grą, no i jego imię trafiło do generatora, no nie? I ono może się wygenerować na nowym miastowym, jak i też niektórzy, którzy już istnieją, mają to imię. Ja mam w ogóle teorię, że ci pre-made miastowi, ci, którzy już istnieją w grze, oni byli wygenerowani że twórcy po prostu użyli jakiegoś narzędzia, nawet chyba na kodzie Testing Cheats można sobie wygenerować miastowych na zasadzie, że możesz wybrać jakieś tam kategorie wiekowe i różne takie rzeczy. I oni sobie tych miastowych wygenerowali i zostawili ich w grze po prostu, bo oni mają i schematy twarzy, i ciuchy jakieś losowe często, więc to, że oni mają takie, a nie inne nazwiska, dla mnie właśnie jest znakiem tego, a tłumaczenie to tłumaczenie, tak? Przetłumaczyć trzeba było ich i tak na piechotę, mimo że generator polski też jest, no ale to byli już istniejący simowie. Jak nazwisko Dennis mogło być przetłumaczone? Bo imię Komei na pewno to nie jest Kazimierz, tylko pewnie jakiś, kurde, nie wiem, Kamil albo coś takiego, to chyba najbliżej. Ja jako prawdziwy millennials to bym mu dała Kamil Rozrabiaka, bo z Denisem Rozrabiaką by mi się skojarzyło, ale nie ma opcji, że to się tu zmieści. Nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy. Strzelam, że Kamil, a nazwisko, czyli jednak Denis Rozrabiaka. <laughs> Tylko że Urwis. I w ogóle Cornel. Cornel to też jest podobne, nawet bardziej podobne niż Kamil, rzeczywiście. Cornel Urwis, wspaniałe. Shelby Fairchild. Jest inna Fairchild, jak ona ma na imię? Sandy. Sandy Fairchild też jest, ale jak ona się nazywa w polskiej wersji, to nie mam pojęcia. Shelby nawet, w sensie Shelby Barrett też nie pamiętam, jak w polskiej wersji się nazywa. Ona ma takie głupie imię. To powinna być jakaś Sylwia, a Fairchild to pewnie jakiś dzieciuch albo coś takiego. Jest takie nazwisko w polskiej wersji, nie? Sylwia Dzieciuch. Wow! Wreszcie zgadłam coś od zera! <laughs> Wreszcie zgadłam całe! Nie wierzę! <laughs> Tyler, powiem Fuchs, <laughs> żeby nie było, że brzydkie słowo. Chociaż następne też, tak nie za bardzo, to z kolei w polskim kontekście. Powiem przez D, to nie będzie słychać. Zazwyczaj oni są tłumaczeni jako szczęściarz, farciarz, farciarz, nie szczęściarz, więc to jest pewnie jakiś farciarz. Ja stawiam, że to jest Tomek Farciarz, nawet nie Tomasz, Tomasz Farciarz, tylko Tomek Farciarz. Maciej Fucha. Ale mnie troluje pan Grzegorz, no naprawdę. Ja nie wiem. Nie powtarzają się te nazwiska w ogóle, oprócz dzieciucha. Sterling Fuda. Fiura to jest często melodyjka, tak jak Alvin, w sensie Alvin Fiura to jest Arnold melodyjka. Chyba się z fletem albo z fujarką, albo czymś takim skojarzyło tutaj. Sterling, bardzo fajne imię, jak Sterling K. Brown, super aktor. Sterling. Jak Sterling miał na imię? <laughs> Może stąd weźmie bez kitu. Sterling lekarz, to taki lekarz był. Seweryn. O, to pasuje, bo to nawet na samą literę. Dobra, to będzie Seweryn Melodyjka. Nie wiem, czy to się zmieści, ale tak strzelam.
Szczepan Futro. A, Fiura na futro trochę ma chyba więcej sensu niż melodyjka. W sensie melodyjka to już jest takie skojarzenie idące w ogóle Roberta Wypad robiące już, nie? Wypad do Dallas. A to jest dobre. I Szczepan. Szczepan, okej. Scott Greaves. A zaraz, czy Greaves to się komuś nie skojarzyło z grobem, że Graves? Jakiś kurde cmentarz? <laughs> Jakie nazwisko można mieć, które nie brzmi głupio? W sensie jeszcze bardziej głupio niż nazwiska polskie w dwójce. Które się kojarzy z grobem. No jakby miał nazwisko Grób, no to tak... To trochę jak ci w tym, w ogródku Oliwki Widmo, no nie? Nagrobek. Trumna! Trumna chyba! Może trumna! Zresztą jest Rajmund Trumna przecież też u niej, nie? Może trumna, dobra, to będzie Stefan Trumna. Stefan Kolano. Dlaczego Greaves to kolano? Ale Stefan. Ale Stefan. Trevor Haggerty. Haggerty to jest w ogóle też takie fajne nazwisko. Trevor to będzie pewnie jakiś Tomasz. Jakie tam wcześniej było? A nie było na T, bo Tyler to jest Maciej nagle. Więc Trevor to może być też cokolwiek. Hag to jest taka jakby raszpla, ale nie wiem, jakby to można było, żeby Gusławy raszpli zaraz z niego nie robić. Nie wiem, jakieś pokraka albo coś takiego, strzelam, że to będzie coś w stylu pokraka. <laughs> Tomasz Pokraka, to się chyba nie zmieści, ale dobra, zobaczmy. Tytus Ochłap! Kurde, jestem ciągle tak blisko! <laughs> Ej, ale Tytus dobre imię, Tytus szanuję. Rebecca Holmo, tak to się mówi? Holmo? Nie wiem, to jest też jakieś takie obce nazwisko. W każdym razie, pytanie moje pierwsze. Czy Rebekę przetłumaczono na Rebekę? I ja strzelam, że to będzie Rebeka, po prostu Rebeka przez K, a Holmo może coś skojarzone z domem po prostu, że home, czyli jakaś Rebeka Domek, albo Rebeka Chatka, albo coś takiego. Coś takiego bym strzelała. Rebeka Obrazek. Dlaczego obrazek? Że nie ma na nazwisko Picasso. <laughs> Oni są obraz akurat. Holmo obrazek. Nie jestem pewna, co tutaj zaszło. O, moje ulubione nazwisko Hsu. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Joy. Czy to jest baba? Chyba tak, bo może być przecież Joy Desperate. Jakaś Janka albo coś takiego pewnie. I Hsu. Jeśli mam sobie pomyśleć takiej analogii, po prostu jaka się dzieje w tych tłumaczeniach zazwyczaj, to mi się to skojarzyło z jakimś takim dźwiękiem świszczącym, takim więc ja bym dała tutaj jakąś Jankę Świst albo coś w tym stylu. Józefa Robak. Przyjmuję do wiadomości. LaShawn Johnston. Johnson to jest na pewno zupka, ale Johnston jeszcze z T? Ja bym chyba stawiła nadal na zupkę, <laughs> bo nic innego, nic lepszego mi do głowy nie przyjdzie. LaShawn, może to jest przetłumaczone na jakąś Laurę, albo jakieś takie bardziej skomplikowane imię na L, jakaś Ludmiła, albo coś takiego. Dobra, niech będzie Ludmiła. Polećmy. Ale to jest tak długie, że nie wiem, czy to będzie Ludmiła Zupka. Johnson to mógłby być jakiś Janas albo coś takiego, ale to by było takie strasznie normalne nazwisko. Dobra, niech będzie ta Ludmiła Zupka. Ale to jest za długie na to. Leokadia to jest lepsze. Okej. Powtórka. Leokadia powtórka. No dobrze. Jack Kim. Kim to jest Klimek w bardzo wielu przypadkach. Bo i kot, i rodzina Klimek, w dodatku zwierzaki. Więc bardzo możliwe, że tutaj poszli w to samo. Pewnie jakiś Jacek Klimek po prostu to jest, mimo że Jack to nie jest Jacek. W jakimś tam wolnym tłumaczeniu to okej, tak? Ale jeśli chodzi o etymologię tych imion, to absolutnie to nie jest to samo. Jacek pochodzi od Hiacynta, ponieważ Jacek kiedyś było zdrobnieniem od Jacenty. Potem te imiona się rozdzieliły i Jacenty stało się takim archaicznym imieniem, a Jacek jest raczej popularne. A Jack to jest takie zdrobnienie specyficzne, które może być zarówno Jacobem, jak i Jamesem, jak i w ogóle może ktoś mieć po prostu na imię Jack. Więc jedyną wspólną rzeczą, jakie mają te imiona, jest to, że one oba pochodzą od jakiegoś innego imienia, ale są jednocześnie też oddzielnym imieniem, które można nadać. Ale etymologia tych imion jest zupełnie różna. Zresztą Jacob i James, te dwa przykłady, które podałam, to też to jakby to jest Jakub po prostu, nie? One też się wywodzą właściwie z tego samego źródła. Więc Jack najszybciej mógłby być przetłumaczony na Jakuba, co jest też wystarczająco podobne, ale ze względu na pisownię tego słowa to się super kojarzy z Jackiem. Więc to jest na pewno Jacek Klimek. Jacek Klin! Kurde, no jeszcze tam ten i dopisać kawałek <laughs> i będzie Klimek, ale nagle stał się Klinem, no dobrze. Luke King. To jest Łukasz. Łukasz Król, nie? No bo jak inaczej? Nie Lucjan, tylko Łucjan Król. Wow. Willow Cody. Cody się kojarzy z kodem, z programowaniem, albo z jakimś kodem na zasadzie tajemnicy, tak? Zakodowane coś jest. Więc chyba bym poszła w takie skojarzenie tutaj. Ale Willow prawdopodobnie no, nie został wierzbą, tylko jakąś Wiesławą albo <laughs> nie wiem. Dobra, to będzie jakaś Wiesława Szyfr. Koder! Bez kitu koder, naprawdę, ale Wiesława. Michelle Kosmokos. To nazwisko Kosmokos mnie zastanawia. Ono brzmi tak nam znajomo, nie? Ono brzmi jakoś tak słowiańsko, że jakiś kos z kosmosu, nie? Czy coś. Ale ja nie mogę znaleźć żadnych informacji o tym nazwisku dokładnie w ten sposób zapisanym, bez jakiegokolwiek odniesienia do The Sims 2. Na pewno wśród twórców był ktoś o tym nazwisku i na pewno to jest jakieś takie gdzieś nasze tutejsze, gdzieś tu w tej części Europy chyba to nazwisko wykiełkowało, tylko ono prawdopodobnie zostało zmienione w pisowni i może oryginalnie brzmiało inaczej trochę.
Może rzeczywiście to był jakiś Kosmakos bardziej, albo coś takiego. Po angielsku nawet nie wiem, jak oni w sumie by przeczytali to nazwisko, bo dla mnie to jest Kosmokos po prostu, ale pewnie to by było Michelle Kosmokos albo coś takiego, nie wiem, jak oni to czytają. W każdym razie to jest na pewno Michalina, a Kosmokos ja bym przetłumaczyła, albo zostawiła oryginał, zostawiła po prostu Kosmokos, bo brzmi wystarczająco znajomo, albo przetłumaczyłabym na Kos. Jeśli to jest Michalina, no to Kosmokos się nie zmieści, więc ja stawiam, że Michalina Kos, ale pewnie nie. A nie, okej. W drugą stronę, Michalina Kosmos. Nawaf Lewis. O ile to imię się tak czyta, ale jest takie w generatorze, kojarzę je. Jak mogło zostać przetłumaczone Lewis? Bo ten Nawaf, no to pewnie jakiś tam Norbert <laughs> albo coś takiego. A Lewis... To się trochę prosi o Lewus, no nie? Tak jak rodzina Tricołu została tak przetłumaczona, ale chyba oni gdzieś w plikach gry mają rzeczywiście na nazwisko Lewis. Coś gdzieś czytałam jakiś czas temu o tym, więc może dlatego oni zostali przechrzczeni na Lewus. Więc ja stawiam, że to będzie jakiś Norbert Lewus. Może nie Norbert, może jakiś Nathan albo coś takiego, ale będzie to Lewus. Kieszonka! Arkady! No tak, jak jest jakieś takie jakieś imię, które brzmi tak zupełnie nie jak imię, w sensie jest na tyle obce, że w ogóle nigdy w życiu się nie słyszało takiego imienia i się nawet nie myśli o jakimś najmniejszym odpowiedniku, to był Willow Wiesława, tak? To się idzie w jakieś losowe imię. Po prostu losowe imię, najlepiej jakieś takie rzadkie albo stare. Aha, dobra, Louis, Levi's, jeansy, spodnie, kieszonka. Okej, rozumiem. Tutaj odruchowo kliknęłam, I'm sorry, ale nie zgadłabym tego, bo byłabym za tym, że to będzie wystrzał, tak jak Benjamin Long, a Hayden to ja bym w ogóle myślała, że to jest chłop. I może to jest chłop. Jest to chłop. Okej, czyli jakaś zmiana płci była. 34 tych miastowych jest? A nie 30 równo? Kurczę. Nicholas Mamujak. Mamujak to jest też jedno z fajniejszych nazwisk. Mikołaj, ja bym mu dała na imię, bo to jest dosłowne tłumaczenie. Ale to wygląda, jakby samo imię Mikołaj się tu zmieściło, więc pewnie to nie jest Mikołaj. Chyba że nazwisko ma, kurde, na jedną literę czy coś. Ale ja bym bardzo chciała, żeby to był Mikołaj. Mamujak mi się z jakiegoś powodu kojarzy z krową. W sensie mamu...
Zamknij się!
Jeszcze jak?
Więc ja bym stawiała, że nazwisko jest Krowa albo coś bardzo podobnego. Nie, jakieś z dupy imię dostał chyba ten gość. Pokażcie mi. A nie, Mikołaj Paź. No, krótkie nazwisko. Paź.
Dlaczego Paź? Skyler Miguel. Po hiszpańsku jakoś inaczej się, tak trochę inaczej się wymawia to nazwisko, ale to nazwisko przeważnie nie jest w ogóle tłumaczone, bo jest Zosia Miguel. Ale Skyler to jest w ogóle też takie ciekawe imię do przetłumaczenia, bo ono się kojarzy z niebem, ale nie ma za bardzo takiego imienia u nas, żeby tę analogię zachować, więc to pewnie będzie jakaś Sławomira albo coś takiego, bo widzę, że długie, jeśli nie przetłumaczyli Miguel, to musi być bardzo długie imię. Jakie jest jeszcze takie długie imię na S? Wiem! To jest Scholastyka, prawda? I to jest imię Shelby w polskiej wersji. Shelby Barrett ma Scholastyka na imię, prawda? Sprawdzę to. Scholastyka Szydło ona się nazywa, nie? Tak, Scholastyka Szydło. Kurde, dobrze, to jest Scholastyka... Scholastyka Miguel. Tak. O, Sławomir Sztylet! To jest baba, prawda? A nie, patrz, Skyler to jest chłop, to jest nastolatek.
Skylar, put the knife down, please.
Julie Monyf. To nazwisko Monyf jest też takie charakterystyczne. No na pewno Julia. Jeśli to nie jest Julia, to dlaczego? No Monyf mi się tak kojarzy z Moniką, więc może to też jest znowu jakieś Monika, dziewczyna ratownika i jakiś ratownik po prostu tutaj jest. Julia Ratownik. Dobra, strzelam, że Julia Ratownik. Jagoda Motyw. To totalny bezsens, że to nie jest Julia. Ale Monyf, Motyw? To okej, to działa. Adrian Raymond. Raymond, czy ja kojarzę, czy jest takie... Ale to można przetłumaczyć na jakiś promień albo coś takiego, bo Ray to jest promień, nie? Więc ja bym chyba w to poszła, no to Adrian Promień? Adrian Promyk. No tak, trzeba jeszcze zdrobnić przecież to nazwisko, wiadomo. Alvin Rusewicz. Nie wiem w ogóle, jak po angielsku oni czytają to nazwisko, bo ja je po prostu widzę po polsku. To jest polskie nazwisko. Alvin to był wcześniej Arnold, więc tak bym stawiała. A Rusewicz z jakiegoś powodu jest tłumaczony, tylko kurde nie pamiętam jak. Ale może tutaj akurat nie jest. Czy to jest jakiś Rusałka albo coś takiego, więc ja strzelam, że to może być albo Arnold Rusewicz po prostu, albo Arnold Rusałka. Gerard Rusewicz.
To jest bardzo rzadkie imię. Gerard Kickboxer.
Felicia Shin. Ciekawe, bo tutaj jest Felicia Shin i Linda Shin. Są dwie simki o tym samym nazwisku i teraz, czy one zostały przetłumaczone tak samo? Ja bym optymistycznie stawiała, że tak. Felicia, znowu optymistycznie stawiałabym, że to jest Felicja, a Linda optymistycznie stawiałabym, że to jest Linda. Ewentualnie jakaś Lidia, bo to wystarczająco podobne. A Szyn, tak jak sobie mówię szyn, szyn, to mi się to kojarzy z szyną, więc może jakiś tor, albo pociąg, albo <laughs> ciuchcia.
Ja bym stawiała chyba na Szynę, bo to takie to działa jako nazwisko, Szyna. Felicja Szyna. Kolano znowu, ale kolano to był Greaves, to nie ma sensu. Dobra, a druga Szyn? Też kolano. Felicja i Linda. Dobrze jest, dobrze jest. Nie wiem, dlaczego kolano. Jak nie wiemy, co dać, dajemy kolano, rozumiem. Jest simka, która się nazywa Ivy Taylor? <laughs> Co oni, kurde, przyszłość przewidzieli? Dobrze, Ivy to jest Jolanta przeważnie i to jest takie dosyć długie, więc... A Taylor, no to wiadomo, że się kojarzy z, no, szwaczem, nie, jak to się nazywa? Krawcem, o właśnie. No to ja w ogóle nazwisko Taylor to bym tłumaczyła na Krawczyk. Kurde, każdy zna jakiegoś Krawczyka.
Mój przyjacielu.
Czasami oprócz może Długosz ewentualnie, który jest rzeczywiście nazwiskiem, no i Rusewicz, które tutaj akurat nie zostało przetłumaczone, no to często te imiona są takie, tak jakby specjalnie tłumacz nie chciał dawać takich prawdziwych nazwisk, które istnieją w rzeczywistości. No, nazwisko Kolano istnieje, nazwisko Kieszonka pewnie też, ale one są bardzo rzadkie. Ale no nie da się oprzeć wrażeniu, że one na siłę były właśnie tworzone w taki sposób, żeby one nie brzmiały jak prawdziwe nazwiska. Więc ja bym tutaj dała Jolanta Krawiec. Nazwisko Krawiec nadal istnieje, ale Krawczyk jest raczej bardziej takie, no ono jest takie polskie bardzo, nie? Iwona Uuu, ej, Ivy na Iwona to ma dużo więcej sensu niż Jolanta. W podstawce trzeba było tak tłumaczyć. Iwona Krawiec to brzmi jak normalna osoba, to brzmi jak ktoś, kto istnieje. Lexi W. W zazwyczaj jest tłumaczone jako bateryjka, przynajmniej no Blanka bateryjka, no nie? Crystal W się nazywa po angielsku. O ile to się czyta W, a nie view. Jak ja myślałam, że view, bo mi się to kojarzyło, że taki krystaliczny widok, że crystal view, nie? Coś takiego, ale chyba to się jednak mówi W. W! O, może W! A Lexi to znowu jakaś, kurde, Leokadia by mogła być, albo Ludmiła, <laughs> albo coś takiego. Dobra, to będzie Leokadia W. Taki jest mój typ. Lucyna Przyszło. Dlaczego Przyszło? To jest nazwisko, które istnieje. Zdecydowanie. No dobrze, dwa ostatnie. Dwie baby. Lakshmi Walter. Lakshmi to znowu może być jakieś bardzo dziwne imię na L. Znowu jakaś Leokadia albo coś takiego. Dobra, ja stawiam, że to będzie Łucja. A Walter to będzie Łucja Woda. Niech będzie. Larysa Spluwa. W sensie spluwa nie jako... Tylko spluwa jako, że spluwa. Bo water, spluwa. <laughs> Nie!
<laughs> To jest za dobre. Ale Larysa? Całkiem dobre, całkiem dobre. No, na to bym nie wpadła, ale rzeczywiście. A Maya Wilson. No można by było skrócić to imię i przetłumaczyć na Maja po prostu, żeby nie było koniecznie na tę samą literę, ale podobne. Ale ja myślę, że to będzie Amelia. I ile mamy miejsca na nazwisko, jeśli to będzie Amelia? Wilson może się z Wilkinsonem jeszcze też skojarzyć i z maszynką, z żyletką. Może to jest Amelia Żyletka. Amanda Żyleta, ale jestem dobra. <laughs> Byłam tak blisko. Ej, ale Amaja na Amanda rzeczywiście ma więcej sensu. Kurde, ale no, ale to wykminiłam. <laughs> Dobra, to było ostatnie. Ja muszę sobie <laughs> zrobić twardy reset. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej, to dawajcie znać i po prostu napiszcie do mnie na Discordzie. Chociaż nie zdziwię się, jeśli dostanę to samo od kilku osób, także nie rzucajcie się za mocno, okej? Bo ktoś się na pewno znajdzie. Jak nie macie czasu, nie chce wam się, nie czujcie się w zobowiązaniu, że musicie to zrobić. Ja sobie mogę znaleźć kogoś, kto mi to zrobi. Jeśli nie możecie do mnie napisać, bo nie mamy wspólnego serwera na Discordzie, nie jest to takie proste wtedy, żeby po prostu mi napisać wiadomość bez zapraszania do znajomych i w ogóle całej farsy, to wejdźcie na dowolny Discord mój, tak? W opisie zawsze są dwa linki do angielskiego i do polskiego. Jak do nich dołączycie, to możecie mnie tam szybko znaleźć na tym Discordzie, gdzieś tam na wierzchu będę i możecie po prostu na mnie kliknąć i do mnie napisać. Dziękuję bardzo za dołączenie do mnie w tej wspaniałej przygodzie. Zgadłam kilka imion, jedno całe nazwisko, takie całe calusieńkie i jedno zgadłam też tak, że tak było wystarczająco dobrze. No może dwa takie były. <laughs> Ale ogólnie to mnie pokonały te tłumaczenia, nie powiem. Ten prot korek, <laughs> to w ogóle nie wiem skąd on się wziął. Ale ta Roberta wypadł. Wspaniałe. I to tyle na dzisiaj. Dobranoc.